Robimy teraz rzut monetą o to, czy robić paczkę z ikoną. Ustaliliśmy, że jak będzie orzeł, to robimy paczkę z tą podstawową lub pośrednią, tą co wyszła, co jest na tydzień. Jak wypadnie orzeł, to robimy, jak wypadnie reszka, to nie robimy, także <laughs> nie patrzcie, jak to robię, bo jestem słaba w rzucie monetą, ale dobra, czekajcie, patrzę w bok, żeby nie było, tylko ciekawe, czy złapę teraz. Okej, złapałam, nie patrzę, nie patrzę. Dobra, i wam pokazuję, moment, nie patrzę cały czas. Dobra, co jest? <laughs> O, jak mi przykro, moi drodzy, no i nie robimy. Nie ustawiłam, naprawdę, nie ustawiłam. Jest 1-0 póki co dla reszki, gramy do dwóch wygranych. Więc moi drodzy, <laughs> znowu czekajcie. Ale nie wiem, wy to widzicie, jak ja rzucam, czy nie? O, dobra, jest, nie patrzę, nie patrzę. Co jest? O nie, <laughs> o nie. Dobra, moi drodzy, dogrywka. Jest teraz orzeł, czyli mamy jedną reszkę, jednego orła i robimy trzeci rzut. Uwaga. Okej, dobra, jest. No i moi drodzy, reszka, no nieustawiane, nieustawiane. Dałam wam drugą szansę. Nie ustawiałam. Jakby no, po prostu tak wyszło. <laughs> Tak wyszło. Przejdźmy do rzadkiego piłkarza 86+, jakby wiecie, walkout jest gwarantowany. Super, gdyby udało się trafić jakąś kartę headliner, to by było na pewno fajne, na przykład takiego Bruno Fernandesza. Jest przegenialny, grałam jego kartą Team of the Group Stages i był świetny, ale mamy złotą kartę w środku. Ale Messi też może być, nie ma problemu. Tak jest! Trafiliśmy Messiego! Znaczy ja wiem, że Messi już nie jest wart w tej chwili tyle, co był w poprzednich, ale nadal jest to przegenialna karta. No i zawodnik z mojego ulubionego klubu, też nie wiadomo, że nie zmieni niedługo klubu, więc jakby fajnie, że jeszcze udało mi się trafić i myślałam, że wiecie, że to będzie Di Maria, nie? Bo jednak Argentyna prawe skrzydło najczęściej się Di Maria pojawia. A tu mamy Messiego 93 overall właśnie w tej paczce 86+, więc myślę, że jak najbardziej tutaj akurat było warto zrobić to SBC i zobaczymy, ile taki Messi właśnie aktualnie kosztuje na rynku. Ponad 300 tysięcy, więc myślę, że to jest genialna, ale to przegenialna karta. No i będę musiała znaleźć dla niego miejsce w moim składzie. Wiecie co, póki co zrobiłam to w ten sposób, że po prostu dałam tutaj zwykłego Dembele, którego miałam w klubie też niewymiennego i no i po prostu mu zmieniłam z LS na LN i ma on ile zgrania teraz? 6 chyba? Tak, 6 zgrania, więc myślę, że to spokojnie sobie da radę, dzięki temu Messi jest na pełnym zgraniu, tutaj Ronaldo tak jak był na 8, tak samo jest na 8 i właśnie Kante na 9, więc myślę, że naprawdę spoko to w sumie wyszło i być może, kurczę, zobaczymy. Może będziemy szli jednak właśnie teraz dzięki temu Messiemu w tego Dembele FUT Freeze za właśnie te 1,5 miliona chyba, czy coś takiego. O, proszę bardzo, zrobię tego Robbena. Powiem wam, że też się zastanawiałam, czy go nie zrobić, naprawdę świetna karta, ale no ale jednak te gwiazdki słabszej nogi, nie?
Dembele, co teraz? Dobra, dobra, udało się. Podamy do przeciwnika, bo jesteśmy koleżeńscy, więc po co podać naszego zawodnika, jak można dać przeciwnikowi, żeby sobie jakąś tam, wiecie, super akcję, nie? Od początku wyprowadził. Myślę, że to było super z mojej strony akurat. Hits, hits. I moi drodzy, to jest bramka. Nice. Serio to myślałam, że nie, ale dobra. Moi drodzy, może zaczniemy grać od 30 minuty na czas, co wy na to? Myślicie, że to dobra opcja? Messi jak tam wszedł, podanie do Ronaldo, wow, 2-0, patrzę tą współpracę. Ej, ale tu się totalnie nie spodziewałam, że to przejdzie. W sensie myślałam, że jakby wiecie, jak wcześniej ten dribbling Messiego mój przeciwnik przejmie, a tutaj proszę bardzo, jaką gwiazdę zespołu teraz, ale moi drodzy, chyba już możemy sprawdzić w sumie Ronaldo, chociaż nie no, patrząc na to, jak oni razem grają, to moi drodzy, świetlana przyszłość w moim zespole tych dwóch zawodników. Patrzcie to, niesamowite. Ej, dobra, może będzie Rage Quit? <laughs> No i mamy Rage Quit, moi drodzy. Okej, udało się wygrać 2-0, jednak tutaj Messi tylko 6,9 ocena? No coś tutaj oszukali. Patrz ta państwo, ile ikon ma w składzie, jeszcze Popa na bramce, okej, ale tutaj Rio Ferdinand pewnie trafiony. Ale po co on tyle tych trików robi? Co on chce się popisać, że potrafi? A to patrzcie, też zaraz zrobimy trik. No może nie waranem, ale tutaj o, Pogbą zrobimy, cyk. O kurde, <laughs> nie w tą stronę zrobiłam, co chciałam. Leo Messi do Cristiano Ronaldo, patrzcie, jak się zgrywają. To jest dopiero, a wszyscy mówią, że się nie lubią. Cyk, Leo Messi, zatrzymanie. I moi drodzy, będzie bramka. Okej, mamy 1-0, dobra. Zobaczymy, wyjdzie czy nie wyjdzie? A, nie wyjdzie, dobra. To następnym razem pomijamy, żeby nie było, wiecie, że jestem chamska, po prostu, no teraz chciałam zobaczyć, czy wyjdzie, nie? I podanie do Cristiano Ronaldo. Okej, Cristiano Ronaldo. Ostatnio powiedzieliście, że nie umiem grać Cristiano Ronaldo. No i <laughs> chyba faktycznie coś w tym jest. O, patrzcie, to ja nie umiem grać Cristiano Ronaldo, bo... Dobra, nie umiem. A tam faulował mnie, faulował, panie sędzio, faulował. Ej, tu też faulował. Myślę, że całkiem nieźle mi idzie. Tak dosyć skromnie mówiąc. W tym momencie to powiedziałam. O kurczę, jak zamieszał teraz. Dobra, dobra, okej, nieważne. Werner, dobra karta, kupujemy. Ja tutaj bym chciała zgłosić reklamację w tym meczu, bo moi zawodnicy nie biegają. A jego zawodnicy biegają i ja bym tutaj chciała jakąś, nie wiem, petycję czy coś złożyć, bo no patrzcie, no nie podoba mi się to. Jego zawodnicy są szybsi od moich. Sprzeciw. Ostatnia akcja tego meczu. Wrzutka.
<clears throat> Bergkamp, moi drodzy. Kupujcie, polecam. Ja bym chciała tam podać. O tam, tam bardziej na lewo. Nie mogę. No dobrze, to może tak zrobimy. Nic? Adama Traore. Ojejku. Właśnie o to mi chodziło. Wszystko jest pod kontrolą, moi drodzy. Obliczone, obliczone. Podanie tu, Ronaldo do Messiego, Leo Messi. Ajajaj, ale jeszcze zdążył tam strzelić. Okej. Statystyki będą wyglądały lepiej. O nie, lampa mi się spaliła. Moi drodzy, lampa mi się spaliła, więc nie widzicie. Trochę się boję, że teraz jakieś zwarcie będzie, ale dobra, moi drodzy, to nieważne, bo ten, co wyszedł jeszcze, lampa nie działa. Oj, koniec meczu, moi drodzy, lampa zepsuta. Co to się tu narobiło? Kurde, kurde. Ajajajaj. Dobra, widzowie, sytuacja uratowana. Takie statystyki tego meczu niestety nie udało się wygrać. Zobaczmy tutaj na oceny. Może jeszcze Cristiano Ronaldo 8-3, Leo Messi 7-1. Dobra, dobra, no udało się przegrać, a gdyby nie ta lampa, to ja myślę, żebym tu jeszcze zremisowała. Nawet wygrałabym ten mecz jeszcze, ale coś tu się ewidentnie zepsuło. No dobra, dobra, trudno. A to może na koniec jeszcze za poświęcenie, że zostaliście do końca, wam tutaj otworzę rzadki piłkarz 75+, a macie, za to, że zostaliście do samego końca w ramach podziękowań, proszę bardzo. Taka paczka, taka paczka. Nie ma za co, moi drodzy, nie ma za co. 78, bardzo dobrze.